Cześć Wam, witajcie na kanale. Ja nazywam się Adam, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym problemem. Oczywiście w padzie od Xboxa. Tak więc ja Was zapraszam na film. No, tego Xboxa, Xbox Series X kupiłem tuż po jego prezentacji, wypuszczeniu na rynek, nie wiem, chyba z 2 lata już ma. No, jeden z padów dość mocno eksploatowany, ma problem z triggerem. Jak widzicie, działa fajnie, normalnie, natomiast prawy się nieco lepi. No i postaramy się dzisiaj go ogarnąć. Potrzebujemy zdjąć, to jest taki, no, sorry, to jest taki plastik, to jest taka cover. Po prostu zasłania tam element. Jego musimy tutaj zdjąć. Jak wciśniecie ten trigger, to zobaczycie, że robi się taka szpara. Można złapać. No i pewnym ruchem tam wyskakuje. Czekajcie, przyjrzę się, co my tutaj mamy. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Tam są takie pady. Chciałem się jeszcze bardziej przybliżyć. O, widzicie? O co zahacza? Się przykleja. Dobra, mam kilka patyczków do uszu. <laughs> Spirytus. Tylko kurczę, zamknięty jest. No dobra. Ewentualnie możecie innym alkoholem. Tak, spirytus. Już próbowałem, <laughs> ale nie spróbowałem, tylko powąchałem. Dobra, maczamy patyczek. No i tutaj trzeba wyczyścić. Tutaj to możemy. O, widzicie, trochę brudu zbiera. Nie wiem, czy to będziecie widzieli. O. Tu mamy drugą stroną. No i co, tutaj dolną krawędź wyczyśćmy oraz na samym triggerze od góry. Widzicie, to dalej coś zbiera jakieś brudy. O, to wyciąga. I efekt jest Wręcz natychmiastowy. Widzicie? Nie trzyma się. Może wstawię przebitkę. Jak wcześniej wcisnąłem, tam po prostu została w miejscu. Ten tutaj. Może od razu ten wyczyścimy. Bo też się delikatnie lepi. No dobra, to możemy złożyć do kupy w takim razie. I jedziemy teraz to samo z drugiej strony. Ach, jeszcze pogryzło. <laughs> No i bierzemy kolejny wacik. Czy wacik, no nie wacik, tylko patyczek do uszu. No i ta sama zasada. Tutaj również są takie miejsca, w których on po prostu się przylepia. Czyli po prostu nie trzeba kupować nowego pada, nie trzeba też nikomu oddawać jakby do regeneracji, a w prosty sposób samemu w domu można to ogarnąć. Jedynie co potrzebujemy, to jakiś alkohol. Przypuszczam, że perfumami też by to dało radę ogarnąć. Widzicie, też zbiera brud. Perfumami z alkoholem. Czekajcie. Wyczyścić ładnie tutaj. Górną część tego triggera również. Gdzie też coś zbiera, jakieś syfy. No to przez lata używania tam się zbiera różności. Tym bardziej jak są jakieś imprezy, o, widzicie? Są jakieś imprezy i tak dalej, a to coś tam się rozleje, a to palce czasem tłuste. O, widzicie? I się nie przylepia. Fajnie. Dobra, to można iść dalej katować w FIFA. <laughs> I w tym odcinku to będzie wszystko. Dzięki za uwagę. Jeżeli ten filmik Ci się spodoba i przyda, pozostaw łapkę do góry, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć Wam, pozdro.